Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nieco kontrowersyjny temat i myślę, że niezmiernie ważny dla wszystkich osób, które posiadają tutaj nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, a nie mają jeszcze uregulowanego statusu imigracyjnego. Dziękuję za wszystkie telefony, jest mi bardzo miło, że darzycie mnie zaufaniem i dziękuję za podsunięcie tak ważnego tematu, który mogę dzisiaj Wam tutaj przedstawić. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to ja mam na imię Joanna, jestem brokerem do spraw nieruchomości w stanie Illinois, także jeżeli potrzebujesz jakiejkolwiek pomocy przy sprzedaży czy kupnie nieruchomości, serdecznie zapraszam Cię do współpracy razem z całym moim zespołem. Będzie nam niezmiernie miło reprezentować Ciebie w tej transakcji. Natomiast dzisiaj myślę, że niezmiernie ważny temat. Mam nadzieję, że dostaniecie do końca, bo na końcu również poruszę temat ważny dla osób, które myślą o kupnie nieruchomości, dla osób, które mają uregulowany status, czy są również obywatelami amerykańskimi, jak przestrzec i uchronić Was od płacenia podatków za czyjeś nieruchomości. Słuchajcie, zaczynamy. Temat, tak jak wspomniałam, kontrowersyjny, temat, o którym tak naprawdę nikt nie mówi i strasznie mnie to dziwi, że nie jest to poruszane, a temat, myślę, o którym trzeba głośno mówić, bo chciałabym, żebyście potrafili zabezpieczyć siebie, jak i swoje rodziny. Tak jak wspomniałam w filmiku tydzień temu, każdy tak naprawdę może kupić nieruchomość w Stanach Zjednoczonych. Osoby, które tego statusu nie mają jeszcze uregulowanego, również posiadają nieruchomości. Są to osoby, które niejednokrotnie posiadają ogromne firmy, inwestują właśnie w real estate, kupują pod inwestycje, pod wynajem, ale również mają swoje domy tutaj na własność, w których mieszkają. I naprawdę myślę, że jeżeli jeszcze nie podjęliście pewnych kroków, aby zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Jeżeli jesteście właścicielami nieruchomości i nie macie żadnych inwestycji, troszeczkę inaczej możecie się do tego przygotować, aniżeli osoby, które inwestują w nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Po pierwsze, taką najważniejszą rzeczą, którą chcę, żebyście wzięli pod uwagę, to reprezentacja prawna. Pod tym filmikiem umieszczam trzech prawników, z którymi współpracuję praktycznie na co dzień od wielu, wielu lat, którzy uważam, że są przede wszystkim nastawieni na pomoc swojemu klientowi. Są to prawnicy, którzy naprawdę stawiają swojego klienta na pierwszym miejscu. Wiem to oczywiście ze względu na to, że z nimi współpracuję przez wiele, wiele lat I mamy bardzo dużo wspólnych transakcji i widzę, jak podchodzą do klienta i dlatego wybrałam, żeby z nimi współpracować. Jest to niezmiernie ważne, żeby mieć reprezentację osoby, która rozumie dokładnie Waszą sytuację. Wiem, że są również osoby, które nie chcą współpracować z polskojęzycznymi prawnikami, dlatego dla Was również dodałam osobę, która bardzo dobrze zna temat, która pomogła niejednemu klientowi w bardzo ciężkiej sytuacji. Słuchajcie, niezmiernie ważne jest to, żebyśmy właśnie od tego zaczęli. Jeżeli jesteście na dzień dzisiejszy nieudokumentowani, jeżeli przesiedzieliście swoje wizy, a jesteście właścicielami nieruchomości, musicie podjąć jakieś podstawowe kroki, żeby siebie i swoją rodzinę zabezpieczyć. Takim najbardziej minimalnym krokiem, który powinniście powziąć, to zrobienie power of attorney. Co jeżeli trzeba będzie sprzedać Waszą nieruchomość, która została w tym kraju, a Was tutaj fizycznie już nie ma? Taki power of attorney pozwoli na to, żeby prawnik podpisywał za Was ważne dokumenty po to, abyście mogli upłynnić swoje nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. Także dla mnie to jest takie podstawowe, absolutne minimum, żeby zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę w razie, gdybyście musieli upłynnić swoje nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, a fizycznie już Was tutaj nie ma. Jeżeli zostaliście na przykład deportowani i jesteście już w jakimś innym kraju, zrobienie tego power of attorney jest nieco skomplikowane. Absolutnie do zrobienia. W niektórych krajach jest to łatwiejsze, w niektórych trudniejsze do zrobienia, ale wierzcie mi, że takie power of attorney, które macie w tej chwili tutaj zabezpieczone ze swoim prawnikiem do spraw nieruchomości, zaoszczędzi Wam kupę kasy i kupę czasu. Także myślę, że to jest takie absolutne minimum, które powinniście mieć. Druga sprawa, jeżeli chcecie wziąć to troszeczkę dalej i mam nadzieję, że większość z Was to zrobi, to jest założenie trust i wytyczenie trustee, czyli trust to jest taki dokument, do którego wkładacie wszystkie swoje assets, którymi może zarządzać osoba, którą wyznaczycie. I ta osoba wyznaczona przez Was, bardzo często są to na przykład dzieciaki, które są już pełnoletnie. Ta osoba może za Was podejmować decyzje. Jeżeli macie sporządzony trust, to osoba, która jest wyznaczona, będzie absolutnie niezbędną osobą do przeprowadzania transakcji czy upłynnienia Waszych nieruchomości, które znajdują się w Stanach Zjednoczonych, jeżeli będziecie chcieli to zrobić. I tutaj chcę Wam również podpowiedzieć, ten trust to nie jest tylko i wyłącznie dla osób, które są tutaj nieudokumentowane. Ten trust jest absolutnie fenomenalnym dokumentem zarówno dla osób, które robią tak zwany estate planning, czyli macie Wyznaczoną osobę, która będzie zarządzała Waszym majątkiem w razie jakichś wypadków, prawda? To może być śmierć, to może być deportacja, to może być absolutnie cokolwiek. Pamiętajcie tylko, że jeżeli nie macie takiego dokumentu sporządzonego, a zostawiacie za sobą dzieciaki, będą one miały dosyć skomplikowany proces probate, który trzeba przejść, jeżeli miałyby zarządzać tymi waszymi nieruchomościami. Więc zabezpieczenie siebie i swojej rodziny przez stworzenie takiego dokumentu jak trust jest również niezmiernie bezpiecznym. Jeżeli już rozmawiamy właśnie o tym estate planning, również naprawdę niezmiernie ważną rzeczą jest, żebyście wytyczyły osobę, która w razie zaistniałej sytuacji, czy to śmierć, czy to deportacja, cokolwiek, będzie zajmowała się waszymi dziećmi. Pomyślcie o tym, żeby zabezpieczyć dzieciaki. Jeżeli zdarzy się sytuacja, że będziecie aresztowani, jeżeli nie będziecie mieli wytyczonej takiej osoby, która zajmie się waszymi dziećmi, te dzieci trafią do izby dziecka, będą tam czekały, aż będą miały przyznaną rodzinę zastępczą, dopóki wy nie będziecie się mogli nimi zająć. Więc niezmiernie ważne jest, żebyście wytyczyli taką osobę, czy to jest znajomy, czy to jest starsze rodzeństwo, które się zajmie właśnie waszymi dziećmi. Oszczędźmy im jakiejkolwiek traumy. Podstawowe, myślę, trzy rzeczy, którymi naprawdę warto się zainteresować i zająć, aby ustrzec swoją rodzinę od właśnie takich nieprzewidzianych wypadków. Natomiast chcę Wam tylko powiedzieć tutaj, że ja absolutnie nie jestem prawnikiem, ani nie jestem radcą prawnym. Tak współpracuję z osobami, które reprezentują moich klientów. Tak, mam olbrzymie doświadczenie, jeżeli chodzi właśnie o takie przeróżne sytuacje, ale też nie mogę Wam dawać prawnej tutaj jakiejś ekspertyzy, więc odsyłam Was pod tym filmikiem do tych prawników, z którymi współpracuję na co dzień. Jeżeli macie jakiekolwiek konkretne pytania, czy chcecie się umówić na spotkanie, czy chcecie zająć się właśnie tymi rzeczami, serdecznie polecam Wam ich ekspertyzę. Pamiętajcie również, że w momencie, kiedy jesteście na przykład zaaresztowani i jest Wam przyznana deportacja, będzie Wam również przyznany oficer do spraw imigracyjnych, z którym będziecie rozmawiać i należy Wam się oczywiście tutaj proces, prawda? Więc to nie jest tak, że wszystko się będzie działo bardzo szybko. Wiadomo, każdy ma swoją indywidualną sytuację, nie poruszam tutaj tematów osób, które mają jakieś kryminalne rekordy, ale jest Wam przyznany czas na obronę siebie, jak jest również Wam przyznany czas, żeby starać się o zalegalizowanie swojego pobytu właśnie podczas Takiej rozprawy, gdzie mamy klientów, którzy przez taki proces przechodzili i na dzień dzisiejszy otrzymali swoje zielone karty czy obywatelstwo. Wiadomo, że prawo imigracyjne cały czas się zmienia, więc tak jak wspomniałam, przynajmniej dla swojego i swojej rodziny bezpieczeństwa zajmijcie się tymi podstawowymi trzema rzeczami, tak jak wspomniałam, przynajmniej power of attorney, trust i oczywiście testament, w którym wystawiacie osobę, która będzie odpowiedzialna za Wasze dzieciaki. Tak jak wspomniałam na samym początku, chciałabym również z Wami poruszyć temat sprzedaży nieruchomości. Jeżeli sprzedajecie nieruchomość, to absolutnie macie takie samo prawo jak każdy Amerykanin, że jesteście zwolnieni od podatku od wzbogacenia, w zależności czy sprzedajecie to sami, to jest do 250 tysięcy dolarów, czy sprzedajecie to jako małżeństwo, wtedy jest pół miliona dolarów, nieopodatkowane. Problem zaczyna się, kochani, jeżeli nie macie tutaj uregulowanego statusu imigracyjnego, a sprzedajecie swoje inwestycje. Na inwestycjach jest troszeczkę inne prawo i trzeba odprowadzić podatek od wzbogacenia się na danej nieruchomości. O czym musicie niezmiernie pamiętać, to to, że osoby, które nie mają uregulowanego statusu imigracyjnego, płacą niestety nieco większy podatek, niżeli osoby, które są obywatelami Stanów Zjednoczonych. Teraz jeszcze kwestia do tego dochodzi, czy podatek jest do zapłacenia przed Waszym wyjazdem ze Stanów Zjednoczonych, czy sprzedajecie nieruchomości, upłynniacie wszystko i na drugi dzień od razu wyjeżdżacie za granicę. Będzie to niezmiernie ważne, dlatego że Wasze podatki będą musiały być uiszczone. Teraz kwestia tego, jeżeli będzie to trwało nieco dłużej i wyjeżdżacie z kraju, przeważnie jest taka kampania, taka trzecia kampania, która wchodzi na closingu, która będzie pobierała od Was podatki od właśnie wzbogacenia się i będzie trzymała je tak długo na swoim koncie, aż będzie czas rozliczenia podatków i wtedy rozliczycie się właśnie z kwestii upłynnienia swoich nieruchomości. Problem pojawia się zarówno dla sprzedającego, jak i kupującego taką nieruchomość, jeżeli osoba wyjeżdża z kraju i nie płaci, nie uiszcza takiego podatku. Kochani, takie logiczne myślenie podpowiada nam, że to co z tego, że ta osoba wyjechała, prawda? My i tak ją znajdziemy i przymusimy ją do uiszczenia danego podatku. W Stanach Zjednoczonych wygląda to nieco inaczej. Jeżeli opuścicie Stany Zjednoczone i nie dokonacie opłaty od wzbogacenia się na danej nieruchomości, obowiązek uregulowania tych podatków spada na osobę, która kupiła daną nieruchomość. Powtórzę to jeszcze raz, bo może nie do wszystkich to dociera. Obowiązek za uiszczenie nieopłaconych podatków od wzbogacenia się na nieruchomości w Stanach Zjednoczonych obowiązuje osobę, która kupiła nieruchomość.
I teraz tak. Inna jest sprawa, jeżeli ta nieruchomość została kupiona jako inwestycja, a inna jest sprawa, jeżeli ta nieruchomość została kupiona jako primary residence, czyli będziecie tam mieszkać. Mam nadzieję, że Wam nie komplikuję tego za bardzo. Jeżeli będziecie tam mieszkać, to po roku mieszkania w tej nieruchomości będziecie zwolnieni z uiszczenia takiego podatku, który nie został zapłacony przez osobę, która wyjechała z tego kraju. Natomiast jeżeli będziecie to wynajmować, to niestety nie ma opcji, żebyście nie zapłacili tego podatku. Jak się od tego uchronić? Kochani, w Stanach Zjednoczonych na closingu podpisujemy dokument, który będzie zwalniał Was z obowiązku płacenia takiego podatku, ale jest to przede wszystkim robione na nieruchomościach, których wartość jest ponad 300 tysięcy dolarów. Mam nadzieję, że współpracujecie z prawnikami, którzy będą zwracali uwagę na wszystkie dokumenty. Jeżeli będziecie kupowali inwestycję, która jest poniżej 300 tysięcy dolarów, ten dokument będzie również dodany. Słuchajcie, niezmiernie ważne jest to, żeby się przed tym uchronić. Zdajemy sobie sprawę z tego, bo już dzwonicie na dzień dzisiejszy, będziecie chcieli upłynniać swoje nieruchomości, że tych nieruchomości, których właścicielami są osoby bez uregulowanego statusu migracyjnego, będzie dosyć sporo na rynku, więc naprawdę nie ma nic bardziej ważnego, żebyście byli reprezentowani przez właściwego agenta, przez właściwego prawnika, którzy podpowiedzą, uchronią i którzy w ogóle znają temat. Ja nie słyszę na mediach, na żadnych mediach, ani na mediach polskich, ani na mediach społecznościowych, żeby ktoś poruszał tematy, które wydaje mi się na dzień dzisiejszy są niezmiernie ważne, właśnie które dotyczą tego typu problemów. Pamiętajcie, że godna reprezentacja przez agenta czy przez prawnika takiej transakcji nieruchomości jest niezmiernie ważna. Ale tak jak wspomniałam, coraz więcej mamy telefonów, więc po to ten filmik, żebyście wiedzieli, czego się możecie spodziewać, żebyście wiedzieli, jak zabezpieczyć siebie, jak zabezpieczyć swoje rodziny, ale jeżeli jesteś osobą, która kupuje taką inwestycję od inwestora, który nie miał uregulowanego statusu, również musisz podjąć kroki, żeby zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę przed taką sytuacją, w której może będziecie pociągnięci do odpowiedzialności za uiszczenie podatku od wzbogacenia od danej nieruchomości. Mam nadzieję, że przedstawiłam Wam tutaj opcje, które macie, zarówno jako osoby, które nie mają uregulowanego statusu imigracyjnego, a które chcą się w jakiś sposób zabezpieczyć, które myślą o likwidacji swoich nieruchomości, ale również dla osób, które będą te nieruchomości przejmowały. Pamiętajcie o tym, Żeby zwracać uwagę konkretnie na closingu, jakie dokumenty podpisujecie, czy jesteście chronieni. Tak jak wspomniałam, będziemy mieli coraz więcej takich nieruchomości. Powiem Wam szczerze, bardzo dużo, tak jak wspomniałam już w którymś filmiku wcześniej, mamy inwestycji w Rockford. Rockford jest bardzo przychylny przeróżnym inwestycjom i są to bardzo tanie inwestycje. Upłynniając taką inwestycję w Rockford, ten dokument, o którym Wam wspomniałam, jeżeli to jest powyżej 300 tysięcy, powinien być automatycznie dodawany do wszystkich transakcji, ale jeżeli są to transakcje poniżej 300 tysięcy, Wasz prawnik powinien się o ten dokument dopytać. Więc my szczególnie na takich właśnie inwestycjach, które są poniżej 300 tysięcy, zwracamy właśnie na to uwagę. I przed tym chciałam Was ostrzec. Słuchajcie, temat absolutnie rzeka. Ja bym tutaj mogła godzinami o tym rozmawiać. I tak jak wspomniałam, każdy ma swoją indywidualną sytuację, ale pamiętajcie, że jesteśmy dla Was tutaj, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jeżeli potrzebujecie skontaktować się z prawnikami, jeżeli potrzebujecie brokera, wiedzcie, że nasz zespół jest gotowy, jesteśmy otwarci, żeby Wam pomóc, żeby Was odpowiednio pokierować. Mam nadzieję, że pomoże Wam to zabezpieczyć siebie, zabezpieczyć swoje rodziny i mieć jakiś plan na nadchodzące miesiące i może nie stresować się aż tak bardzo, bo będziecie wiedzieli, że powzięliście kroki, które przyczynią się do tego, że majątki może niejednokrotnie, na które pracowaliście całe swoje życie tutaj w Stanach Zjednoczonych, nie przepadną z dnia na dzień. Również bardzo serdecznie zapraszam Was do komentarzy. Jeżeli zetknęliście się z jakąś nietypową sytuacją, jeżeli macie może doświadczenie i chcielibyście się nim podzielić, serdecznie Was zapraszam do komentowania pod tym filmikiem. Mam nadzieję, że dotrzemy do jak największej ilości osób, którym ten filmik jest na dzień dzisiejszy potrzebny. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!